Bum, bum, bum! Jesteśmy piąte urodziny sklepu haczykowo.pl. Moi drodzy, no i mamy kolejnego specjalnego naszego gościa. Maciej, zwany Mnichem.
Tak, dokładnie. Witam, witam wszystkich serdecznie. Piąte urodziny. Nie mogło nas tutaj zabraknąć z naszym projektem Extreme Carp Competition. 3 lata impreza się odbyła, podczas której oczywiście haczykowo.pl było naszym sponsorem sektorowym.
Więc wasza korelacja cały czas tutaj jest.
Jest.
Czy na Haczykowo, czyli też jesteś na Haczykowo jakby 3 lata z tym projektem. Na trzech
Z projektem tak, w zeszłym roku nas akurat nie było, natomiast tutaj w tym roku już nie mogłem sobie podarować tego, żeby nas nie było. Było dużo uczestników, jest z Podkarpacia, którzy dopytywali też, czy będziemy chcieli porozmawiać. Cieszymy się bardzo, że jest takie zainteresowanie.
A zainteresowanie jest potężne. Sam jako zawodnik miałem tą przyjemność brania udziału w pierwszej edycji Extreme Carp Competition, co zostawiło na pewno po prostu mnóstwo bardzo pozytywnych wspomnień. Mnóstwo przygód przeżyliśmy właśnie na tych zawodach. Nawet już opowiadałem Ci, że chodzą legendy, opowieści o tych chłopakach, których zaatakowała niedźwiedzica z niedźwiedziem, gdzie wilki podchodziły pod namiot. Tak, to byli skrzydlaci, to właśnie my. Więc przepiękne zawody, ciężkie zawody. Pamiętam, że na pierwszej edycji Polska jeszcze była ciężko, nie do końca przygotowana na tego typu zawody, ale widzę, że to idzie w bardzo dobrą stronę.
No, zderzamy się też z nowymi oczywiście sytuacjami. Nie wszystko było już przy pierwszej edycji dopracowane. Wydarzały się jakieś rzeczy, które gdzieś tam eliminujemy jako jakieś rzeczy, które możemy dopracować. Z roku na rok na pewno organizacyjnie jest lepiej. Cieszymy się bardzo, że też zawodnicy zyskują to doświadczenie, bo to jest bardzo istotne. Pierwsza edycja dla nas, organizatorów, bardzo ciężka, ale dla startujących też, dlatego że nikt do końca nie wiedział, co tam się wydarzy, co jest do końca potrzebne.
Z czym to się będzie jadło w ogóle?
Dokładnie, dokładnie. Więc to takie wspólne doświadczenie, które zdobywamy.
Tak, pamiętam, że nazwa była w 100% trafiona do na przykład aury, która była wtedy na rozpoczęcie, bo był mega deszcz.
Był wiatr, były mega fale, warunki na brzegach też były ciężkie, bo jednak ta woda spadła.
Zgadza się. Tak.
To były te czasy, kiedy Solina była bardzo płytka. Pamiętasz pewnie, nie? Że tam
Dokładnie. Ten pierwszy rok też był pod tym względem bardzo trudny. Rekordowy niski stan wody, który powodował utrudnienie dla nas jako organizatorów z takimi prozaicznymi rzeczami jak zwodowanie łodzi do przepraw.
wody.
Więc tutaj jakby my też tej Soliny się uczymy z roku na rok i co roku jest inaczej. Ale to jest też piękno tego zbiornika, bo to sprawia, że ta ryba inaczej co roku się zachowuje. Nie ma pewnych miejscówek, nie ma miejscówek, które na pewno nie łowi.
Jestem przekonany, że jeszcze bardzo dużo kryje Solina, że dużo rzeczy jest nieodkrytych, jeżeli chodzi o rybostan, jeżeli chodzi o te miejsca. Jak na każdym zbiorniku zaporowym w każdym roku jest inaczej.
Tak, zdecydowanie. Co roku jest więcej łowionych ryb. To jest bardzo fajne. To też po części na pewno doświadczenie, które zdobywają zawodnicy. Zawodnicy oczywiście też przyjeżdżają tacy, którzy po raz pierwszy są na Solinie, ale ta informacja już jak tutaj łowić jednak po naszym tym karpiowym rynku się troszeczkę bardziej rozeszła. Wiadomo troszkę więcej o tej Solinie, bo ta pierwsza edycja pod tym względem dla wszystkich była jedną wielką niewiadomą. Czekamy na to, kiedy te największe karpie będą mniej bojaźliwe, bo tych karpi jest mnóstwo dużych. Nawet dziś rozmawiałem z Mariuszem z Ekobajców, który miał tą przyjemność podniesienia tego pucharu zwycięzcy, który mówił, że stojąc gdzieś tam z zapory, przyglądając się tym karpiom, on naliczył co najmniej kilkanaście sztuk takich 20+ i to dużo 20+, tak na jego wizus, jak widział te karpie pływające przy zaporze.
Oczywiście zbiornik jest potężny, te ryby na pewno po części gdzieś tam trzymają się swoich sektorów, ale one migrują, więc na zaporówce ta migracja ryb też jest duża, więc jestem przekonany, że z roku na rok te ryby będą wychodzić coraz większe. A jak powiedziałeś sam, zawody Extreme Carp Competition to są takie zawody, że niestety albo istety trzeba się do nich przygotować, ale nie tylko sprzętowo, trzeba się do nich przygotować również mentalnie i trochę zaczerpnąć tych informacji, nawet od krajan, tubylców, którzy tam mieszkają, żeby dowiedzieć się czegoś więcej, posklejać te wszystkie kropki i stworzyć i pojechać tam powalczyć o zwycięstwo.
Zdecydowanie charakterystyka Soliny jest inna niż łowiska komercyjne, łowiska dzikie. To jest zaporówka, gdzie występuje mnóstwo naturalnego pożywienia. Jest tam naprawdę mnóstwo raciecznicy i ten karp naprawdę nie musi nie wiadomo ile poszukiwać tego pokarmu. Ten pokarm jest. Większym problemem dla tego karpia może być, czy ten pokarm w danej części sezonu jest dostępny, ponieważ ta wahający się stan wody powoduje, że różnie jest z dostępnością tego pokarmu naturalnego. Raz ta raciecznica jest wyżej, raz jest niżej i ten karp też swoje bytowanie, swoje żerowanie do tego dostosowuje.
Dokładnie, ale moje zdanie jest takie, że z karpiami również jak z ludźmi, nawet jeżeli jesteśmy po przepysznym obiedzie naszej babci i nasze żołądki są pełne, na koniec wchodzi tort, to jeszcze ten kawałeczek tortu i tak się wciśnie. I to samo jest z karpiami. Nawet jak one są najedzone swoim naturalnym pokarmem, a skusimy ich jakimś smakołykiem, to on na pewno się też po niego schyli, bo będzie ciekawy i będzie chciał tą wisienkę na torcie położyć.
Zgadza się i tutaj jeżeli mogę coś powiedzieć, taką małą poradę dla tych, którzy chcieliby swoich sił spróbować, czy to na ECC, czy w ogóle swoich sił na takiej zaporówce jak Solina, zaporówce, która ma mnóstwo tego naturalnego pokarmu, że tutaj naprawdę trzeba rozważyć, czy duże ilości sypania pokarmu mają sens w danej chwili. I jakby często zastanawiając się nad tego typu różnymi kwestiami, my też zastanawiamy się, jak możemy zawodnikom pomóc w podejmowaniu takich czy innych decyzji. Sami oczywiście też podpowiadamy, no bo zależy nam na tym, żeby na tych zawodach jak najwięcej karpi było łowionych, ale też niejednokrotnie podejmując decyzje organizacyjne, typu na przykład pakiety startowe, to są takie sytuacje, kiedy możemy mieć jakiś wpływ na to, co na tych zawodach się dzieje. I dlatego też na przykład w tym roku podjęliśmy decyzję, że
O wprowadzeniu nowości, czego jeszcze nie było.
Tak, dokładnie. W tym roku zawodnicy mogą podjąć decyzję sami, czy chcą wybrać bilet w wersji takiej podstawowej, bez pakietu startowego, czy za dopłatą 2000 zł chcą skorzystać z możliwości otrzymania pakietu startowego w postaci kamery podwodnej KKP06.
Pokażmy, jak ona się prezentuje.
Tak. Słuchajcie, tak to wygląda bardzo, bardzo pokrótce. Jest to taka walizka, gdzie znajduje się cały sprzęt, jeśli chodzi o tą kamerę podwodną. Jest to kamera, która jest na 20-metrowym kablu, tak żeby te najbardziej nawet Odległe głębinowo miejsca, gdzie chcielibyście zestawy położyć, możecie zbadać. Jest to kamera na świetnych podzespołach z 10-calowym wyświetlaczem. Jakość obrazu jest naprawdę świetnej rozdzielczości.
A tak jak widać teraz, widać na bieżąco, jak tutaj klienci, goście urodzin przemieszczają się po sklepie. Można nawet zobaczyć najdalsze zakątki tego sklepu, więc jak widać na załączonym obrazku.
Jest dokładnie i w naszej opinii ta kamera jest czymś, co wielu zawodnikom na zawodach na Solinie może się przydać, bo
Oczywiście po co dosypywać, jeżeli nie jest wyjedzone?
to, co Łukasz powiedział wcześniej, czyli jeżeli ten karp faktycznie się już pożywił i on może się skusić na taki pojedynczy smaczek, tak, to w momencie, kiedy my damy za dużo tego pożywienia w miejsce, gdzie znajduje się nasz zestaw, spowoduje, że no, prawdopodobieństwo, że ten karp akurat połakomi się na tą kulkę na zestawie, będzie mniejsza po prostu, jeżeli dosypiemy więcej.
Tak. Oczywiście.
Dlatego warto jest wypłynąć, tą kamerę dać do wody i zobaczyć, jak to nasze łowisko w danej chwili wygląda i czy jest sens dosypywać.
Do nęcania.
Dokładnie.
Bardzo mi się podoba, że rozwijacie ten projekt właśnie w tą stronę, żeby nie tylko sam projekt rósł, ale żeby pomagać też karpiarzom w tym, żeby osiągnęli ten swój wymarzony sukces, bo nie oszukujmy się, ale jest to zwycięstwo w tych zawodach jest bardzo prestiżową nagrodą na arenie Polski na tą chwilę.
Cieszymy się, że nam zaufaliście, bo to też żeśmy jakby budowali z czasem i że chęć startowania w tych zawodach jest taka duża. Po części jest to właśnie związane z tym no, pewnym prestiżem wygrania takich zawodów jak na Solinie. Są to zawody międzynarodowe. W poprzedniej edycji startowało 11 ekip z zagranicy. W tej edycji mamy 19 teamów zagranicznych zgłoszonych. Są to teamy ze Słowacji, z Węgier, z Czech, z Ukrainy. Mamy drużynę niemiecką, mamy drużynę francuską, mamy drużynę angielską. To jakby pokazuje, że mimo że my gdzieś mocno za granicą nie reklamujemy tych zawodów, to ten klimat niesamowity tego miejsca i tego, jak te zawody wyglądają, powoduje, że ta informacja sama z siebie się rozchodzi, nawet za granicą.
Poszedłbym nawet dalej, że dobry produkt sam się sprzeda.
Prawda?
Więc Jednak ta poczta pantoflowa wśród karpiarzy też jest duża. Ona wychodzi poza granice naszego kraju. Więc ja na urodzinach Haczykowa, mając przyjemność się z Tobą spotkania, bo po długiej przerwie, bo żeśmy się nie widzieli,
Tak, to było parę kilogramów mniej z mojej strony.
mniej Ciebie, tak. No, też bym chciał Tobie życzyć jako całej głowie tego projektu, po prostu, żeby sky is the limit dla Ciebie i żeby to nie była tylko Francja, ale żebyś poszedł poza Europę, a może i nawet usłyszą o Extreme i Australia, wiem, i South Africa z chęcią by przyjechała, bo do mnie chłopcy pisali z South Afriki, czy organizujemy w Polsce świetne jakieś duże zawody, bo chcieliby również odwiedzić turystycznie, jak również połączyć to z zawodami, więc tak naprawdę cała przyszłość przed Tobą.
Łukaszu, byłeś, widziałeś. Jeżeli mamy się czymś chwalić, jeśli chodzi od tej strony karpiowej w połączeniu z turystyką, to chyba nie ma lepszego miejsca jak Solina.
O tym właśnie chciałem wspomnieć.
Bo czy ta pogoda jest ładniejsza, czy brzydsza, czy więcej deszczu pada, czy więcej słońca świeci, to urok tego miejsca, tych Bieszczad, tych lasów, tej natury, która tam jest wokół, jest tak ogromna, że naprawdę można przesiedzieć tydzień czasu i nie złowić ryby i wrócić szczęśliwym z tych zawodów.
I jeszcze mieć mnóstwo bardzo fajnych wspomnień, którymi dzielisz się na opowieściach, na normalnych, prywatnych zasiadkach praktycznie non-stop. Dokładnie, stąd nazwa Extreme Carp Competition, a nie Light Carp Competition, więc nazwa trafiona, miejsce trafione.
Dokładnie tak.
Teraz tylko życzyć Ci jeszcze większych sukcesów.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. No, Łukaszu, i co?
Dziękuję.
Do zobaczenia na Solinie.
No, mam nadzieję, że w tym roku się spotkamy.
Super.
Super, dziękujemy Ci bardzo za poświęcony nam czas. Wiem, że kolejka na Twoim stanowisku, cały czas ludzie są ciekawi, się pytają, każdy chce zobaczyć ten puchar, który chciałby kiedyś też podnieść.
Dokładnie. Także zapraszamy jeszcze dziś do 20 i jutro przyjeżdżajcie, wbijajcie tutaj do nas. Możecie zobaczyć i pakiet, i poczuć ciężar, doniosłość tego pucharu. Możecie też oczywiście z nami porozmawiać, a tutaj oprócz tego, co Wam my możemy zaproponować, czyli podzielić się wiedzą o Solinie, to jest tu mnóstwo, mnóstwo atrakcji, które haczykowo.pl przygotowało. Wbijajcie.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dzięki.